Witajcie, dzień dobry, cześć. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus, no można powiedzieć, robi jazdę faryzeuszom, czyli przywódcom religijnym w czasie, gdy Jezus był na ziemi. O co ma do nich pretensje? Co im mówi? Mówi im, że pomimo tego, że On, Jezus, uczynił tyle znaków i cudów, oni nie są w stanie uwierzyć w to, że On jest Mesjaszem, czyli Zbawicielem, że jest Synem Bożym. Dodatkowo przypomina im, że w pismach Starego Testamentu, dla nas Starego Testamentu, które przecież faryzeusze nierzadko znali na pamięć, właśnie o nim była mowa. Co nam to pokazuje? Możesz być super wykształcony, naprawdę mieć świetnie wytrenowany mózg, ale możesz nie przyjąć najważniejszej prawdy na tym świecie, a mianowicie takiej, że to Pan Jezus jest Zbawicielem świata. Jest tym, który daje życie, jest tak naprawdę tym, który jest rozwiązaniem wszystkich naszych problemów. Wszyscy chodzimy do szkoły, ja jako nauczyciel, wy jako uczniowie, i szkoła ma za zadanie dać wam jak najwięcej wiedzy, tak żebyście mogli w przyszłości pójść na dobre studia albo od razu zacząć dobrą pracę, dobrze zarabiać i prowadzić dostatnie dobre życie. I w tym celu szkoła trenuje mózg, trenuje pamięć, trenuje pewne umiejętności. I możesz mieć milion korepetycji, możesz mieć same szóstki, uczestniczyć w różnego rodzaju olimpiadach, przygotowywać się do super dobrego zawodu, ale gdy nie wytrenujesz swojego serca, to możesz, podobnie jak faryzeusze, nie uwierzyć w to, że Jezus Chrystus jest Twoim Zbawicielem. Co to oznacza? To oznacza, że pomimo naprawdę dobrych stopni, dobrych perspektyw, znakomitego mózgu, znakomitej pamięci, cały czas w Twoim życiu może brakować tego, co najważniejsze, a mianowicie doświadczenia Bożej miłości. A to doświadczenie Bożej miłości dokonuje się w naszym sercu. Ale to serce trzeba trenować. Jak należy trenować to serce? Trening odbywa się na modlitwie. Dlatego trwa Wielki Post i dlatego ja proponuję Wam dzisiaj zaangażować się w najprostszą modlitwę. Idziesz do kościoła, Tam w tabernakulum jest Pan Jezus, cały Jezus, ze swoim duchem, człowieczeństwem, bóstwem. Cały Pan Jezus, który czeka na Ciebie. Może będzie wystawiony w Najświętszym Sakramencie, czyli w monstrancji w postaci chleba eucharystycznego. Jeszcze lepiej. I po prostu siadasz przed Nim 15 minut minimum i nic nie musisz mówić. Jezus na Ciebie patrzy. Oczywiście w głowie tysiące myśli, tysiące obrazów. Nie wszystkie święte, a raczej niekoniecznie święte. Ale my się tym nie przejmujemy, ponieważ przychodzimy do Niego, do Jezusa i to On powoli nas przemienia. To On na nas patrzy i oświeca nasze serca, ogrzewa nasze serca. Nasze serca powoli się otwierają i dzięki temu zaczynają przyjmować miłość Bożą. Bo pamiętajmy, że wiedza jest ważna. Trening ciała też jest ważny. Ale jak nie wytrenujesz swojego serca, to znaczy nie oddasz go Bogu, nie zaczniesz się modlić, to zawsze będzie ci brakowało najważniejszej rzeczy na świecie, czyli doświadczenia miłości Bożej. Dlatego co dzisiaj robimy? Dzisiaj trenujemy nasze serce. No, nie tylko dzisiaj. Zawsze. Ale dzisiaj chciałbym siebie i was do tego serdecznie zaprosić. Trzymajcie się.